Śpiewasz Przybieżeli do Betlejem.
Nie znam tego.
A jaką kolendę znasz?
Coś łatwiejszego.
Jaką znasz?
<laughs> Nie znam kolęd, nie śpiewam. Jestem niewierzący.
Dobra, Jebik, co z nim robimy?
No chyba bułę, nie?
<laughs> Co bułę? Ty, że jestem niewierzący, to od razu bułę?
Patryczek, jesteś na tam?
Żydzie.
No to ja se stanę tu koło Patryka.
Patryczek, jesteś na tam?
To...
Żniwiarz Żyd.
Jesteś na nim?
<laughs> Tak, kurwa.
Żniwiarz Żyd.
Ty jesteś...
No trudno. No, Patryk, ty nie śpiewa. Anarchii, chodź, śpiewaj jeszcze raz. Dawaj, śpiewaj. Przybieżeli do Betlejem.
Ale może coś... Nie, nie chce mi się przybieżeli, czekaj.
Daj jeszcze raz. Ostatni raz zaśpiewaj.
Już wolę wśród nocnej ciszy.
To czekaj chwilę. Okej, dobra.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. O, anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi.
Jak żywi?
Chwała na wysokości, chwała
Co się stało?
na ziemi.
A zaśpiewaj teraz jeszcze wśród nocnej ciszy.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie do Betlejem, pośpieszajcie się przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój.
Na ziemi.
Dobra, wygrałeś paszport Polsatu, następna osoba, Paluch, śpiewaj.
Zostawcie Titanica.
Tam ciągle gra muzyka. Dobra, Paluch, śpiewaj.
Ale ja śpiewam z duetem w Kali.
No to śpiewajcie, nie ma problemu.
<laughs> Nie!
Będzie ciężko.
Czy oni zaczęli?
A co? Nie mogę.
Chłopaki, ale spokojnie, no. On widziałeś, on się nie stresował tutaj jak śpiewał, nie?
Dobra.
No to zmutuj sobie TeamSpeaka na chwilę.
Dobra. Uwaga, uwaga. Ja...
A właśnie, a przedstawcie się, czekajcie, przedstawcie się. Nie, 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 bo nie.
Nie mogę.
Przedstawcie się. Przedstawcie się. Przedstawcie się, jak się nazywacie? Przedstawcie się już. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Przedstawić się.
Patryczek chyba chce mi bułę walnąć.
Dobra, ej, nie no, chłopaki śpiewacie, bo my czasem. No to... Kurde. Ojej!
<laughs> Beka.
Dobra, tego
O kurwa.
<laughs> Jaki typ. Już się dresni.
Weszedł mi pod celownik.